Spóźniliście się jako rząd w pomocy, więc nie spóźnijcie się jako rząd w realizacji tych zadań, do których Polacy nas tu wysłali.
Przed chwilą padły z tej mównicy słowa nieprawdy, a właściwie kłamstwa w całości.
Tak u mnie. Bardzo proszę, 30 sekund. Jeżeli nie, wyłączę panu mikrofon.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w poprzednim tygodniu pan marszałek apelował o pracę ponad politycznymi podziałami. I właśnie większość koalicyjna pokazała, jak ta praca ponad politycznymi podziałami wygląda. W komisji, która miała zająć się projektami powodziowymi, została odrzucona dobra ustawa Prawa i Sprawiedliwości, która realnie rozwiązywała wszystkie problemy, które powinny zostać, przeciwko którym powinny zostać podjęte realne działania. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jeżeli nie chcecie realnej pomocy dla powodzian, czyli do 100% odbudowy budynków mieszkalnych, budynków gospodarczych, wsparcia dla samorządów, które naprawdę tego wsparcia teraz potrzebują, nie gadania polityków, tylko realnego wsparcia, to przyjmijcie dobre nasze poprawki. Przyjmijcie te poprawki, które spowodują, że ta pomoc będzie realna. Spóźniliście się jako rząd w pomocy, więc nie spóźnijcie się jako rząd w realizacji tych zadań, do których Polacy nas tu wysłali, czyli podjęcia realnej pomocy dla powodzian, bo niestety w tym momencie ta ustawa, którą państwo prezentujecie, jest koślawa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Z wnioskiem ze strony Koalicji Obywatelskiej, bo jeszcze nie miała wniosku.
Głos przeciw.
Nie, wniosku przeciwnego nie. Może pan złożyć wniosek formalny w imieniu klubu Koalicja Obywatelska. Ja wiem, ale dyskusję będziemy mieli za chwilę i wtedy może pan zabrać głos jako sprawozdawca. Natomiast może pan teraz wystąpić w imieniu klubu Koalicji Obywatelskiej z wnioskiem formalnym. No.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, z wnioskiem formalnym w imieniu naszego klubu chcę powiedzieć, że przed chwilą padły z tej mównicy słowa nieprawdy, a właściwie kłamstwa w całości.
Pan poseł Sowa występuje z wnioskiem formalnym, jak każdy z was w imieniu klubu. Tak u mnie.
Pracowaliśmy nad dwoma projektami powodziowymi. Faktem jest, że projekt rządowy jest projektem w pełni kompleksowym, o wiele szerszym i w całości uwzględnia również wszystkie te elementy, które Znalazły się w projekcie PiS-u. Co więcej, chcę powiedzieć, że w momencie, kiedy posłowie PiS-u składali wniosek, projekt uchwały pomocowej dla powodzian 18 września, rząd już dzień wcześniej przygotował zasady pomocy, w oparciu o których można uzyskać i mieszkańcy powodzianie to uzyskali.
Ale to musiałby mi pan...
10 tysięcy złotych zasiłku powodziowego, 200 tysięcy dotacji na remont mieszkania i 100 tysięcy dotacji na remont gospodarstwa domowego. Ta pomoc to została uruchomiona, w pełni konsumuje państwa wniosek. Dlatego nie można było przyjąć projektu złożonego przez Prawo i Sprawiedliwość, bowiem byłby całkowicie bezprzedmiotowy.
Panie pośle, bardzo proszę, jeżeli chce pan mieć prawo do sprostowania, musi pan na początku zacytować frazę, która została pana zdaniem źle zrozumiana. Bardzo proszę, 30 sekund. Jeżeli nie, wyłączę panu mikrofon.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, pan poseł Sowa widocznie nie do końca zrozumiał to, co ja powiedziałem, bo państwa projekt, który państwo przedłożyliście, niestety w wielu miejscach, panie pośle, jest wadliwy. Na przykład nie dotyka realnej pomocy dla polskiego rolnika, o którym całkowicie zapomnieliście.
Panie pośle, panie pośle, szanowni państwo, na tym skończyliśmy rozpatrywanie tak zwanych wniosków formalnych.